Witamy, witamy kochani serdecznie. Jesteśmy w Łomży i tutaj na tej pięknej ziemi ogłaszamy Chrystusa Zbawiciela, tego, który ma wszelką władzę w niebie i na ziemi, tego, który pokonał śmierć i On jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne. Panowie, śmierć jest realna. Każdy człowiek, który żyje, pewnego dnia musi umrzeć. Taka jest po prostu zasada tego świata. Ale czy ta śmierć to jest koniec? Czy już nie ma żadnych szans? Jaka jest prawda?
Na szczęście prawda jest w Jezusie Chrystusie. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. I dlatego, kochani, możemy dzisiaj przyjść do Jezusa, ufać Mu i zawierzyć w 100%, że On może nas wyzwolić. Bo śmierć nas dotyka każdego dnia. Widzimy choroby, widzimy cierpienia, widzimy głód, widzimy ubóstwo, widzimy aborcję, zabijanie dzieci na życzenie i wiele, wiele, wiele zła jest na świecie, które jest owocem śmierci. Ale owocem życia jest radość w Duchu Świętym, poprzez przyjęcie Chrystusa, poprzez miłość, poprzez zaufanie Bożemu Słowu. Jezus jest życiem, drogą i prawdą.
Kochani, Jezus umarł i zmartwychwstał. Jezus jest drogą, prawdą i życiem, jest życiem. I każdy, kto zaprosi do swojego serca, do swojego życia Jezusa Chrystusa, będzie miał życie wieczne. Życie, które nigdy się nie skończy, życie w chwale Bożej, w obecności Chrystusa. A jeżeli Go nie przyjmiemy, odrzucimy, nie będzie wtedy życia, nie będzie tego, co Bóg nam teraz obiecuje, tej chwały, tego błogosławieństwa. Będzie coś, co będzie przeciwległe Jezusowi, czyli zło. Coś, co jest straszne i czego nie chcemy, żeby ludzi to dotykało, tak? Kochani, dlatego przyjdźcie zawsze do Jezusa, bo tam znajdziecie życie.
Czyli najdrożsi, śmierć jest realna. Nie unikniesz śmierci, ale Bóg dał rozwiązanie. Daje zmartwychwstanie. Daje moc nad śmiercią. Gdy Jezusa zabito, On zmartwychwstał i objawiał się na ziemi wielokrotnie. Ludzie Go widzieli, apostołowie jedli z Nim ryby, palili ognisko, rozmawiali. On pokazał, śmierć nie ma żadnej władzy. Jezus pokonał śmierć. Dlatego to jest, kochani, dobra nowina. Zaufajmy Jezusowi, a będziemy żyć. Alleluja!
Amen!